Dzień dobry, Jan Piński i Tomek Szwejgiert, były wieloletni współpracownik wywiadu, później Centralnego Biura Antykorupcyjnego. Dziś mamy dla Państwa dobrą wiadomość. Otóż pan prokurator generalny Adam Bodnar, jego prokuratura dała wreszcie kopa w 4 litery Centralnemu Biuru Antykorupcyjnemu. Pamiętacie, jak wam mówiliśmy i prosiliśmy też za waszym wsparciem i za pośrednictwem naszego kanału, prosiliśmy o to, żeby już nie dawać żadnych spraw Centralnemu Biuru Antykorupcyjnemu, które jest po prostu policją polityczną PiSu i niczym więcej. No i uwaga, szanowni państwo, no w końcu nie powiemy, że nas się zaczęto słuchać, ale ten głos stał się na tyle głośny, że uwaga. W dwóch głośnych sprawach ostatnich prokuratura nie skorzystała z Centralnego Biura Antykorupcyjnego, tylko najpierw mówimy o sprawach wyłudzeń, przepraszam, malwersacji polegających na wpłacaniu tam jakichś pieniędzy tam na cele partyjne. Chodzi o KGHM Miedź i kombinat. Zaczęło to badać Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego, jak ABW zaczęła to robić teraz i sprawdzać. Żeby było jeszcze śmiesznie, jak zaczęli wrzeszczeć Wąsik z Kamińskim, dlaczego to robi ABW, a nie CBA, to panowie stwierdzili, że odkryło to ABW i ABW prowadzi. Oni zaczęli wrzeszczeć, że to bzdura, że to nie ta służba, która odkryje, wcale nie musi prowadzić, że tak nie powinno być. Wiecie państwo, oni awanturowali się z tym, żeby to służba pani Gurdak-Kwiatkowskiej, teraz pana Tomasza, niech mu jak już jeszcze mi się nie wbił w pamięć, po prostu żeby to ta służba się zajmowała po prostu ściganiem przestępstw korupcyjnych, szczególnie tych, w których są zamieszani politycy PiS. No i teraz, szanowni państwo, kolejna rzecz warta odnotowania. Pan Karol Nawrocki, jak wiecie, no, dysponował tymi lokalami, to się nazywał Statek Miłości, czyli te lokale, które były pod jego kontrolą, które sam sobie wynajmował, nie płacąc za to, to było ponad 200 dni. Uwaga, posłuchajcie, no, wszczęto śledztwo i uwaga, nie będzie się tym zajmowało CBA, tylko policja, Wydział do Spraw Korupcji, Wydział Gospodarczy. Tomku, jakby to powiedzieć, chyba właśnie o takie Polskę walczyliśmy, jakby powiedział klasyk. Ja tylko jeszcze, zanim oddam ci głos, polecę Metatron, szanowni państwo. Dwa tomy. Jeszcze raz powtórzę, ci z państwa, którzy zamówili, dostali tylko jeden tom. Takich państwa jeszcze jest kilka, którzy do nas się nie zgłosili. Proszeni są o informację, zaraz doślemy drugi. To była wina zamieszania z początku zeszłego tygodnia, a wszyscy inni już teraz oczywiście otrzymują dwa tomy. Bardzo polecamy, to jest naprawdę znakomita książka pana pułkownika Piotra Wrońskiego. Ja też przypominam o historii bez cenzury w dobrych kioskach, w dobrych empikach, na stronie Hognot i na stronie capitalbook.com.pl, a tutaj jest tekst o związkach z KGB Donalda Trumpa z latach 70. i 80. XX wieku. Coraz bardziej aktualny materiał.
A teraz, Tomku, no to jest przełom, bo to oznacza, że góra, my tu uznajemy, że tak powiem, sprawczość pana Bodnara. Oczywiście być może decyzję podejmował pan Korneluk, ale no, pan Bodnar jest szefem. W każdym razie no, wyszła jakaś odgórna dyrektywa, żeby już więcej nie dawać Centralnemu Biuru Antykorupcyjnemu, a to bardzo dobrze.
Tak, szanowni państwo, pan Jarosław Kaczyński nie jest zadowolony z tego. Tak, panie Jarosławie, wieści się szybko rozchodzą. To prawda, no bo pan wie już, że teraz to uderza w pana, no bo to wszyscy w pana uderzają. No pan wybrał alfa i teraz wezmą alfa, sprawdzą i nie ma tej ostatniej deski ratunku, że pan siedzi i pan czeka, co będzie, bo Wąsik mówi, że będzie okej. Ziobro dumny buje się na nogach, mówi, że będzie załatwione. Nic nie będzie załatwione. <laughs> Będą przesłuchani ludzie, którzy zgadzali się na to, że pomimo tego, że w Muzeum II Wojny Światowej w Gdańsku jest sala konferencyjna, są odpowiednie miejsca do przyjmowania różnych delegacji. Nie wiem, no jeżeli te delegacje zostają dłużej, to można im wynająć hotel na mieście, a raczej te pokoje czy te apartamenty w tym muzeum powinny służyć pracownikom. Ale dobrze, no tak to jest. W każdym bądź razie policja dokładnie robi to dużo częściej niż CBA, bo ma tysiące spraw korupcyjnych. Naprawdę. Większych, mniejszych, różnych. Nie takich politycznych, tylko normalnych spraw korupcyjnych. I tą potraktuje jako kolejną normalną sprawę korupcyjną. Ale tam już wy nie dojdziecie, bo was nikt nie lubi. Także, wiecie Państwo, już była taka sytuacja, kiedy znowu, znaczy wcześniej, przepraszam, widzieliśmy przerażonego Ziobrę. Przerażonego Ziobrę widzieliśmy podczas realizacji ABW, bo to taką pierwszą służbą było ABW, które pojechało na kilka adresów i wraz z innymi służbami, również tam jeszcze inne służby ich kontrolowały, no bo razem tak to było, tak żeby było wszystko ok, jak się chce, to można zachować wszystko w tajemnicy. I pojechał do Jeruzala, pojechał do warszawskiego mieszkania Ziobry, do innych adresów i zdobyli między innymi te akta, które przytrzymywał Ziobro bezprawnie, akta swojego ojca w domu w Warszawie i akta, i kalendarze, różnego rodzaju dowody.
Z Jeruzalem. I Ziobro szalał, Ziobro ozdrowiał, Ziobro wieczorem razem był z tym małym, tym Benechinem, jak on ten Goskiem, przepraszam, był z tym panem, przepraszam, pana, głos słychać, człowieka nie widać, tego pana Goska, że on z nim tam przyjechał i pan Gosek tam wyskakiwał i też dopowiadał coś, bo jest ważny wszędzie. Tak, tak. Pan pomaga chyba tu w nocy, nie? Jak pan tak w dzień tak poskacze, pan tak się tak nakręci, to w nocy pan myśli, nie, nie, on nie jest taki mały zupełnie, nie, to nieprawda. Żartuję. Czy to były żarty, przepraszam, bo dzisiaj nagrywamy wieczorem i
Wczoraj.
czytałem wczoraj, czytałem wpis pani Sarny i się śmieję, ale nie mogę go zacytować. Gratuluję naprawdę pani. Świetnie. I szanowni państwo, kiedy czynności prowadziła inna służba niż CBA, to sprawa poszła. U nich jest przerażenie, widać. Kiedy ABW zajęło się tym, co się dzieje w KGHM-ie między innymi i tymi dotacjami przekazywanymi do ochotniczych straży pożarnych, do różnych instytucji czy różnych miejsc, których PiS chciał sobie zapewnić wyborców, Suski był na komisji, jak można strażaków i dręczą i robią, bo ABW spokojnie zrobi to. Do tej pory wszędzie było CBA pani Gurdak-Kwiatkowskiej. A oni, to Janka jest zdobycz, ale jest zdobycz taka, że usłyszycie państwo. Nie mogę teraz, ale po prostu ja jestem człowiekiem wstrzemięźliwym, potrafię siedzieć na informacjach, nie tak jak Janek, bo Janek po prostu potrafi te informacje mieć i jest jak wiewiórka, czasami zapomina, że musi jechać daleko, żeby je wykopać, ale te orzeszki ma, znajduje w końcu, a te są świeże, świeże orzeszki i będą dla państwa. Janek już nie będzie siedział, ja bardzo go poproszę i państwu przekażę, bo tego żeście się nie spodziewali. Wiedzieliśmy, że a tego się z was nikt nie spodziewał.
Tego się nikt nie spodziewał.
To mniej więcej jest tak samo jak z tym panem, co u mnie był tak dzisiaj. Znowu jeszcze raz w gościach.
Wczoraj.
Wczoraj w gościach, przepraszam, wczoraj w gościach, tak był.
Szanowni Państwo, to może, bo ty mówisz, Tomku, tego. Tomek wczoraj miał obstawę, którą sfotografował i wrzucił na Twittera i nasi widzowie, nasi czytelnicy na X znaleźli, że to jest ten sam pan, który śledził Tomka i sami podesłali, który śledził Tomka w październiku.
Razem z obrońcą, na spotkaniu z obrońcą przyjechał, tak.
Więc chodzi o to, że kadry się kończą CBA, że po prostu ci sami ludzie po prostu przyjeżdżają już w lutym, to ci, którzy byli obcięci w październiku, to rotacja była dłuższa.
Leczą rany i teraz proszę tego z lodem w zębach. Ten mi się najbardziej podoba. Naprawdę.
Ten był najfajniejszy.
Nie, ale to jest Tomek, bo to chodzi o coś takiego, że to, co Państwu opowiadamy o Centralnym Biurze.
Koniec CBA, Janku, bo to jest koniec. Prokuratura już nie chce tego, żeby CBA tam się na tym rozmościło i żeby oni mieli problem. Oni chcą tą sprawę wyjaśnić, sprawę Alfa, chcą naprawdę wyjaśnić. Chcą pokazać, co się działo na statku miłości. O tak to trzeba powiedzieć. I oni to zrobią. Oni to po prostu zrobią. Pamiętajcie Państwo, że pytania, już teraz sobie żartowaliśmy, że nie było tak śmiertelnie poważnie, ale pamiętajcie Państwo, że doświadczeni śledczy te pytania zadają i zadają pod bardzo różnym kątem, bo oni chcą wyjaśnić sprawę. Oczywiście wątków obyczajowych nie będą Państwu przedstawiać, ale sam skład osobowy, no bo jeżeli wiadomo, że był i tam te apartamenty były wykorzystane, to kto był? I ten skład osobowy, no spodziewam się, że chyba, panie Jarosławie, czas na wymianę kandydata. Pan tego nie chce, ale czas na wymianę kandydata. No nie wiem, no chyba, że Wąsik spróbuje coś zrobić w policji w Gdańsku, ale pan wie, bo na niego zły jest, że nic nie zrobi. Bardzo ważna informacja. Teraz mam nadzieję, że prokuratura pozabiera wszystkie śledztwa CBA. To znaczy zabierze śledztwa dotyczące Obajtka, Orlenu, tych wszystkich rzeczy dotyczące Collegium Humanum, gdzie oni wyją, dotyczące Rafała Trzaskowskiego, chcą go zaatakować, dotyczące NCBIR-u, dotyczące ryzyka i ja jeszcze mogę długo wymieniać. Pozabierajcie im te śledztwa. I zabierzcie te śledztwa prokuraturze krajowej z Katowic, tej ulubionej Zbigniewa Ziobry. I zobaczycie Państwo, że zacznie panować Prawo i Sprawiedliwość. To jest to, o czym my mówimy, Jan.
Przede wszystkim to jest tak, że Centralne Biuro Antykorupcyjne według nas, ale to dobrze, my nie jesteśmy autorytetem, według Donalda Tuska to była policja polityczna PiS. I nagle powiem Państwu tak, co zrobiła pani Agnieszka Gurdak-Kwiatkowska? Otóż z tego materiału, który niedługo Państwu opublikujemy, ale wynika jedna rzecz, którą dzisiaj możemy powiedzieć, że pan Tomasz Siemoniak dał totalnie wolną rękę, o czym ona podkreślała, że dostała pełną niezależność od pana Tomasza Siemoniaka. To jest, szanowni państwo, jakiś absurd. Przychodzi człowiek, przepraszam, do burdelu, do organizacji przestępczej, która wsławiła się w tym momencie bezprawnym używaniem broni przeciwko politykom, dziennikarzom, biznesmenom, ludziom, którzy w jakiś sposób byli wrodzy władzy, ewentualnie posiadali zasoby, tak jak na przykład Leszek Czarnecki, które władza chciała przejąć pod kontrolę. I nie następuje żadne oczyszczenie, żadna weryfikacja szeregów, następuje dyrektywa, że pani Agnieszka Gurdak-Kwiatkowska ma swobodę w robieniu tego, co chce w Centralnym Biurze Antykorupcyjnym. Szanowni Państwo, jestem po prostu zszokowany. Ja mogłem sobie wyobrazić sytuację, że pani Gurdak-Kwiatkowska dostała jakieś zalecenia, które ignorowała i nie wiem, roztaczała jakiś wielki urok osobisty i potrafiła zwodzić pana Tomasza Siemoniaka, natomiast fakt, że on dał jej carte blanche i oni po prostu nie zrobili nic. Mało tego, na czołowe stanowiska kierownicze nominowali zaufanych Wąsika i Kamińskiego. I szanowni Państwo, teraz ta cała struktura, wiecie Państwo, to, że ten nowy szef CBA ma być niby lepszy niż stary, to jest pan Tomasz Strzelczyk, bo niby był, ja przypomnę, że niestety pan Paweł Wojtunik pozytywnie się wypowiadał zarówno o pani Agnieszce Gurdak-Kwiatkowskiej, tak teraz się pozytywnie wypowiada o panu Tomaszu Strzelczyku. Natomiast zobaczycie, szanowni państwo, że to jest taki zwany gambit. Oni chcą przeżyć jak najdłużej, wychodząc z założenia, że każdy kolejny miesiąc, każdy kolejny tydzień przeżycia jest na wagę złota. To jest bardzo dobre działanie z punktu widzenia organizacji skazanej na wymarcie. Szanowni Państwo, to jest tak, że kiedy ja wiele razy też opowiadałem o dziejach naszej historii i mnie pytają, dlaczego ja uważam na przykład powstanie kościuszkowskie za debilne, mówię dlatego, że po powstaniu kościuszkowskim zlikwidowano państwo polskie. A wyobraźcie sobie, że ten kadłubowe państwo polskie, kadłubowa Rzeczpospolita dotrwała ze swoim jakimś tam królem do wojen napoleońskich. Jak prosto byłoby odtworzyć jej granice przedrozbiorowe po pobiciu przez Napoleona Prus, prawda? Jak prosto byłoby to wszystko zrobić, gdyby istniało kadłubowe państwo polskie. Dlatego dziś oni bardzo mądrze grają. Tutaj widać rękę, ja bym powiedział, jest taki oficer wywiadu, który dwojga nazwisk, jednego operacyjnego, drugiego prawdziwego, to jest Z i W. I on co jakiś czas pojawiał się przy Wąsiku i Kamińskim. Ilekroć mądrzej się zachowywali, tylekroć myśmy uważali z Tomkiem, że to on. To bardzo taka ciekawa historia, myśmy nie mieli informacji, że on istnieje, myśmy go wymyślili na bazie, jakby to powiedzieć, ruchów planet. To znaczy stwierdziliśmy, ile lat musi mieć facet mniej więcej i skąd pochodzić, żeby być w stanie udzielać takich porad Jarosławowi Kaczyńskiemu i Wąsikowi i Kamińskiemu. I że musi tych porad udzielać doraźnie. Więc założyliśmy, że jest związany z Jarosławem Kaczyńskim, że ma, to zabawiliśmy się, szanowni państwo, w tak zwanych profilerów, czyli w ludzi, którzy po prostu starają się dowiedzieć z miejsca zbrodni, czyli z miejsca wydarzeń, czegoś o sprawcy. I tak jakby powiedzieć, cofając to, jakby powiedzieć, stosując taką odwrotną zasadę przypatrzenia się, kto mógł doprowadzić do tego, doszliśmy do wniosku, że to jest facet, który doraźnie doradzał Wąsikowi i Kamińskiemu. I na przykład teraz, jak widzimy, jak CBA walczy o życie, znowu widzimy jego rękę. Znowu widzimy to, że CBA się zaczyna bardzo mądrze bronić. Zobaczcie, co robi. CBA nie gryzie dzisiaj, nie kontratakuje, CBA się cofa. CBA się cofa w myśl zasady, że słabszy musi ustępować i nie dążyć do konfrontacji w sytuacji, w której ta konfrontacja będzie skutkować anihilacją. CBA nie ma dziś żadnych argumentów. W momencie, w którym pokaże pazury, w momencie, w którym zostanie złapane na próbie manipulowania polityką, to jest moment, w którym oni wszyscy zapłacą za to gardłem szybciej niż światło. Była wielka narada, czy bronić Agnieszki. Doszli do wniosku, że Agnieszka nie jest do obrony, natomiast padło stwierdzenie, które chcielibyśmy, żeby pan Donald Tusk, jeżeli dostanie ten stenogram, wziął sobie do serca, to znaczy Tomasza Strzelczyka będziemy bronić jak niepodległości, Gurdak poświęcimy. To jest gra dziś, w której stawką jest, wiecie Państwo, jeżeli nie dokonamy wielkiej reformy służb. Nam mówią, że pan Marcin Kierwiński, nie mamy tego prawa kwestionować, zasłużył sobie na nienawiść służb, na brak między innymi poświadczenia bezpieczeństwa tym, że optował i domagał się opcji zerowej zarówno w Centralnym Biurze Antykorupcyjnym, jak i w Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego. I to były te rzeczy, które, no wiadomo, że uwierały panów, no bo opcja zero to jest to, co należy przeprowadzić. Szanowni Państwo, w Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego służą wciąż ludzie, tacy jak pan Roman, szef, były dyrektor Departamentu Wsparcia Operacyjno-Technicznego, Roman Bednarek, który odpowiadał za inwigilację mnie i Tomka.
szanowni państwo, przy czym była to inwigilacja bezprawna. W dużej części była robiona, przepraszam, na gębę, a w sytuacji, w której jeden z jego podwładnych, który po prostu tak się akurat złożyło, mieszkał blisko mnie, wykorzystywał swoje prywatne mieszkanie, niezależnie od tego, czy mieli jakąś zgodę, czy nie mieli jakąś zgodę do inwigilowania mnie, nikt z tego nie zrobił żadnego użytku. Ten pan dostaje dziś nagrodę 25-lecia służby w Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego. Jest sobie spokojnie w Departamencie Ochrony Informacji Niejawnych na Pomorzu, schowany, cieplutki, chodzi i opowiada, że będzie wiceszefem ABW zarządów PiSu, bo obiecał mu to pan Norbert Loba. No, wiecie państwo, to też jest bardzo ciekawy człowiek. On też założył ostatnio jakąś taką fundację. Będziemy musieli o panu Norbercie trochę więcej poopowiadać, bo my się z panem Norbertem znamy ze słyszenia. Pan Norbert...
Słodzińskim, tak, Słodzińskim, taką świetną fundację. Tam.
Znaczy, to są ludzie, którym się wydawało, że ta trzecia Rzesza ich będzie trwała 1000 lat. To jest coś, szanowni państwo, co sprawiło, że oni się nawet do końca nie maskowali. Ale na przykład to, że dziś, wiecie państwo, oni pozwalają sobie na puszczenie ogona za mną czy za Tomkiem. Kiedy my już, przepraszam, wyświetlamy ich, kiedy idziemy i... Bo to jest taki sygnał do wszystkich innych służb, że jest zgoda na robienie Pińskiego i Szwejgierta. Zobaczcie, oni tam sobie coś tam gadają, tak, tam śmieją się z Siemoniaka, że jest gadającym do lampki, a tak naprawdę to ci, którzy ich słuchają, nie mają takiej siły sprawczej, żeby nam kazać zaprzestać ich śledzić. Zobaczcie, my to robimy. To jest tak naprawdę, szanowni państwo, umówmy się, jak my będziemy chcieli im zniknąć, to im znikniemy. To jest tylko i wyłącznie takie demonstracyjne pokazywanie. Oni też uważają, że być może sprowokują Tomka do czegoś, do jakiegoś tego, że Tomek ktoś tam wrzaśnie, tak jak ten mój, co to skoczył za ladę i wrzeszczył, że ja go biję, podczas kiedy ja...
Tak, ten ulubieniec uciekł i płakał za radę, krzyczał.
Tak, bo oczywiście nikt go nie ten...
Żona za pultem, był taki czeski serial, Kobieta za ladą.
Kobieta za ladą.
<laughs>
Natomiast nie, ale tu chodzi, Tomek, tu nie ma się co śmiać, no ja dopiero się...
Nie, on złożył na ciebie zawiadomienie na policję, że go pobić.
Tak, że nie, że chciałem, nie, że pobić i wyrwać i ukraść mu telefon.
Tak. I ukraść mu telefon, czy coś mu się zrobił. Tak, tak. Mhm.
Natomiast tam jest to, co oni po prostu wyrabiają dziś, To my się cieszymy. Tak jak mówimy, zatytułowaliśmy, że to jest dostali kopa od Bodnara. Nie wiemy, może to jest kopa od Korneluka. Jeżeli któryś z panów chce się przyznać, to z przyjemnością poprawimy.
Bardzo proszę.
Tak, kto dał kopa w 4 litery, komu mamy gratulować, natomiast jest to na pewno bardzo dobre działanie.
No Nowogrodzki wyjął, tak, no Nowogejski wyjął, na pewno to.
Tak, szanowni państwo, bo to dla tych, którzy nas rzadziej oglądają, Nowogejską to wymyśliliśmy nie my, tylko to wymyślili ochroniarze pana Jarosława Kaczyńskiego.
Oni sami tak mówią, tak. Woliera i Nowogejska, tak.
Tak, i woliera to jest Żoliborz, woliera, czyli to się nazywa taki wybieg dla kota, a to jest Nowogejska.
Wybieg dla kota. Żeby go nie trzeba było z drzew i z latarni ściągać. Tak. Bo do tego służą ochroniarze specjalnie wyszkoleni.
Tak, szanowni państwo. Tak. I no, wiecie państwo, to nie, upilnować kota Jarosława Kaczyńskiego to jest jednak wyzwanie. No, teraz już może mniejsze, ale wcześniej to wiecie państwo tam
Biedny kot.
to ja słyszałem, że jak pewnego pięknego dnia kot dał nogę, to się zastanawiali, czy przyznać się Kaczyńskiemu, czy skombinować jakiegoś innego, czy on się zorientuje.
I nagle by go podrapał, prawda? No nie, no ja tego żartuję, to nie może być. No. I to nie wiadomo po czym. I to wiesz, to byłby kłopot. Straszna rzecz.
Mała głupawka na zbiór.
Do Lublina teraz by jechał z tym podrapaniem. Wiesz, to wiesz, co by się działo, bo nigdzie indziej nie ma. Tam by był NN z podrapanymi. Dopiszcie sobie, co chcecie.
Szanowni Państwo. Rzeczpospolita, tak jak wspomniałem, analfabetów, świetny tekst Aleksandra Pińskiego. Przypominam, prawdziwy Konrad Wallenrod i to nie jest o panu Tomaszu Strzelczyku z szefostwa Centralnego Biura Antykorupcyjnego, to jest o prawdziwym Konradzie Wallenrodzie. Polecamy. No i oczywiście, szanowni państwo, ja też przypomnę, bo teraz wyszła książka pani Dominiki Długosz o tajemnicach pałacu i tutaj jest, muszę państwu powiedzieć, bo czytałem obie. I tu jest więcej tajemnic. Pani Izabela Pek, Noce z Dudą. Książka, której pani Długosz się bała zacytować, bo chyba bała się tego, że ktoś przeczyta, porówna i będzie miał jakiś absmak. Nieładnie, pani Dominiko. No i oczywiście Hanzai i Przestępstwo, to jest książka pana profesora Jacka Izydorczyka. Warto. Przypominam też o Mirosław Szczerba, Baza, to też jest bardzo fajna, mocna książka. I na końcu, jak to mówią, last but not least, książka mojego syna. Niezwykłe historie Pawła Pińskiego, to jest książka dostępna na hognot.pl i uwaga, w księgarni przy ulicy Puławskiej 11 w Warszawie, Nike. Tam, szanowni państwo, właśnie wyprzedały się ostatnio wszystkie, teraz wysłaliśmy nowe. To jest książka, która jest ilustrowana przez autora, książka z opowiadaniami dla dzieci w stylu Roalda Dahla. Jak ktoś lubi oryginalne opowieści, to tu nie będzie zawiedziony. Polecam. A teraz Tomek.
Panie Jarosławie Kaczyński, panu Jarosław o 17:30. Ja nie wiem, tutaj powiem panu takie rzeczy, że nie wiem, jak pan to wytłumaczy tym swoim świetlanym umysłem. Bo czytamy to. Onet wiadomości. Słowa liderki AfD, czyli tych sojuszników pana tych konfederatów, niektórych, nie, bo to nie całej konfederacji, ale niektórych tych konfederatów, oni bardzo na nich stawiają. Oni mówią tak. Słowa liderki AfD o polskiej miejscowości wywołały burzę, kwestionuje granice. Alice Weidel przyznała w lipcu ubiegłego roku, że nigdy nie chciała używać polskiej nazwy miejscowości Głubczyce, Löberschütz, z której pochodzą jej przodkowie ze strony ojca. Spore kontrowersje wzbudzają nie tylko jej poglądy. Niemiecki Bild złośliwie napisał, że Weidel znalazła swoją alternatywę dla Niemiec w Szwajcarii, odnosząc się do nieścisłości związanych z miejscem, w którym Weidel płaci podatki. Od niedzieli jej alternatywa dla Niemiec to druga siła w Bundestagu, ale to jeszcze nie koniec. Panie Jarosławie, do tego pan nie może pozostawić tak spokojnie, bo ugrupowanie Weidel hołduje tradycyjnym wartościom rodzinnym. Sprzeciwia się małżeństwu jednopłciowym, adopcji dzieci przez takie pary. Sama Weidel jest osobą homoseksualną, prywatnie jej partnerką życiową jest Sara Bossard, szwajcarska producentka filmowa, która urodziła się na Sri Lance. Razem wychowują dwójkę synów, których matką jest Bossard. Tak, panie Jarosławie, odwagi. Po prostu odwagi. Odwagi.
Ono jeszcze ma dziadka w SS.
Ja no co to takiego jest? Takie jedno SS czy drugie SS. A Kurski to nie miał. No, to dwóch i Żydów w dodatku. No, to...
Nie, on jego nie, jego to nie byli Żydzi, to było z tej drugiej strony.
A nie, to było od drugiej strony. To bardzo przepraszam. To bardzo przepraszam, obraziłem. Bardzo przepraszam. Bardzo przepraszam. A nie wiem, czy SS, czy Kurskiego. Nie wiem, to bardzo przepraszam. To żeby nie było na mnie.
Ja myślę, że jednak dobrze. Szanowni Państwo, kończymy.
<laughs> Drugi. Jednych i drugich mam
Dobrze.
mało poważam. Do więzienia, panie Jarosławie, do więzienia odwagi. Odwagi, panie Jarosławie, pan wyjdzie, pan, a tak, a co mi zależy, powiem tak. Już.